Witam wszystkim serdecznie. Ja jestem Dawid. Mój kanał YouTube Dawidadb i oraz na Instagramie Dawidadb. Kupiłem coś fajnego. Mam... Bardzo dziękuję za oglądanie, za łapę w górę, komentarz, wielka brawa, subskrypcja. Patrzę. Moje drodzy, patrzcie, co ja kupiłem fajnego. Czy warto kupić? O tak. Co takiego nie mam. Chociaż pamiętaj o tym, nadal gram Trat Pasiton i Spyron. Tam takie małe jeszcze buty. Kupiłem coś fajnego. Mam nadzieję, że będzie dobrej jakości. Także położymy na bok. I otwieramy je, czemu nie? Dobrze, zamówiłem i zobaczymy, jak wygląda. Uwaga, uwaga, będzie działo. Mam nadzieję, że nie wybuchnie. Także naprawdę długo czekałem, cztery tygodnie ponad. Bo tam pisze wysyłka by siedem dni i dwadzieścia sześć. Ale wysyłka wyślą za cztery tygodnie czekałem. No co, minęło te trzydzieści dni. Wreszcie długo czekałem na paczkę. Zamówiłem pod w w w kropka tryk kropka p l. Tam można zobaczyć i kupić coś fajnego. To teraz otwieramy, zobaczymy, jak wygląda. Ja to otwieram. Aha, tu jest, dobra.
Boże, nie mogę tu popatrzeć. Dobra. Ja już stoję kamerę, kamera. Co przesuję na papo na ziemi. Tak nie może być kamera. Chyba nie lubię, może chętnie zobaczysz. Może chętnie, ale może nie. Popatrz, ja się kręcę, teraz panie szybko. Ojejku. Właśnie wygląda mnie. <laughs> Dobra, o tak ma być, a jeszcze lepiej. Zobaczymy. O, nie ruszaj. O. Jeszcze już nie mogę doczekać. O, rady. Wow! Ja się krysie. Eee. Co się stało? Jakie fajne opakowanie. Ja się krysie. Moje droże. Niesamowite. Ja się krysie. Zamówiłem to. Jest figurka Spyro dwa Ripto's Rage Spyro. Naprawdę moje ulubione gra Spyro. Ma ponad dwadzieścia centymetrów. Niż tego takie małe i zamówiłem dobrej jakości. To ale może zobaczymy. O tak. Sekundę, bo muszę sutę na Instagramie. Na mojej Instagramie, moje, moje na Instagramie Dawida T P. Ja się kręcę. Dobrze, to potem położymy. Już nie mogę doczekać. Ale naprawdę zobaczymy, czy dobrej jakości. Po, to chyba, że materiał pierwszy. Ciekawe, bardzo ciekawe.
Dobra, moja droga, już, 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 już otworzymy. Dobra. O rady. Na koniec będzie filmik. Ale niesamowite, moje drodzy. Wow. Jest różne rodzaje, to wygląda. O rady, ojejku. Wow. Jak to mam otwierać? Do góry, do góry. Moje drodzy, tutaj mam chociaż Spyron. Nie mogę pokazać, bo to jest klucz. Można kupić w pudełku. Okej. Dobra. To zaraz zobaczymy, co wygląda. Niesamowite. Teraz pokaż. Posz, posz, jakie. I opieramy moje trosę. Uuu. Jakie fajne. Wygląda bardzo ładnej jakości. Niesamowite, moje trosy. Bardzo fajne. Ale muszę pochwalić. Nie, nie do wiary, moje trosy. Jestem mega szczęśliwy. Czekaj, na bok. Wow. Naprawdę bardzo ładne robili wykonywanie Spyron. Dobrej jakości smok. A pod, potem jest takie napisane Spyron, ale nie widać, tak się trudno. Brakuje mi się światła, to było najlepiej. Położymy tam na figurki i będzie dobra jakość. Wiem, że będzie kurz, ale cóż, nie ma innego wyjścia.
Ja się kręcę, naprawdę bardzo dobrej jakości. Na koniec będzie filmik, na spokojniej. Ale ładne wykonanie. Niesamowite, moje drodzy. Tak, koszulę zamówiłem ponad dwieście dwadzieścia. A cena była w dwieście siedemdziesiąt trzy. Coś niesamowitego. Naprawdę bardzo ładnej jakości, ale trochę jest ciężkie niż tego Fukio. Ja się kręcę, naprawdę super. Zaraz opowiem. Wspaniała figurka Spyro od producenta firma Fris cztery figury. To tam można zobaczyć internet. Tam robią w dobrej jakości. Ciekawe, czy będzie ten Medwili. Nie, nie ma. Teraz. Teraz Pasitnon też jest. Tylko że piją się dolaru. Mięso około dwadzieścia centymetrów wysokości i wyszorona jest w grę wideo Spyro dwa Ripto's Rage. No niestety Telegram obecny Spyro the Dragon. Było kusowanie, ale marzyłem se kras. No cóż, trudno. Figurka została wykonana z P V C, umiejscowiona na pięknej podstawie, charakteryzuje się twarzą się o najmniejsze tylante. Całość pak-, pakowania w pudełku z okiem i odbione grafiką nawiązującej do samej gry. Bohaterem jest Spyro. Tak wygląda Spyro. Produktu, to wiadomo, cztery figury, opakowanie pudełko z okiem. No, tak naprawdę bardzo dobre. Bo to ja zamówiłem Fuknio Pop, ale niestety miał lód i złamał. No niestety, tak się dało, ale to jest mega, po prostu mega. Takie jest właśnie, no dobrej jakości, położymy tam. Naprawdę, ale szkoda, że głowa nie ruszaj. Jakie fajne, ostre.
No, także naprawdę mi się podoba. Dobrze, już nie mogę doczekać, gramy. <laughs> I chyba to wszystko. Mam nadzieję, że podobało się. Tu taki razem prosimy zostać. Łapy w górę. Na dole jest pod, pod lilka i oraz kometa i może wybijaj się subskrypcja, kupimy coś fajnego. I no, mi się podoba. Dziękujemy za uwagę, pozdrawiam wszystkich.